Kolejny pewniak maturalny, czyli prawdopodobieństwo i rzut dwoma symetrycznymi kostkami. O co chodzi? Mamy sobie rzut dwoma symetrycznymi kostkami i musimy policzyć prawdopodobieństwo, że suma będzie 4, 5 lub 6. Co robimy? Robicie sobie taką prostą tabelkę i skoro to ma być suma, to po prostu dodajemy sobie te liczby. 1 plus 1, 2, 1 plus 2, 3, 1 plus 3, 4 i tak dalej. 5, 6, 7, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 10 i 11 oraz 7, 8, 9, 10, 11 i 12. My chcemy, żeby ta suma wyszła 4, 5, 6, czyli 4, 5 lub 6. Ile wynosi prawdopodobieństwo? <clears throat> Prawdopodobieństwo to jest, wszystkich możliwości jest 6 razy 6, czyli 36. Natomiast ile jest tych zdarzeń, które pytają? 3, 6, 9 i jeszcze 3, 12, więc to prawdopodobieństwo wynosi 1 trzecia. Przy okazji pamiętajcie, że dobrze napisać, że omega to jest 6 razy 6, czyli po prostu 36, bo za tą jedną linijkę możecie już dostać pierwszy punkcik.
A jeżeli chcesz poznać wszystkie pewniaki maturalne, dostać 10 darmowych arkuszy z matmy oraz masę innych potrzebnych maturzyście informacji, to wejdź na tą stronę.